Kicek? Lucy? Gdzie wy jesteście? Co ja, gdzie ja jestem? W jakimś bedrockowym świecie? Co tu jest grane? Zobacz, o, jest Lucy! Zobacz, co tutaj się dzieje na tym świecie. Zobacz, że wszystko jest z bedrocka. Normalnie nie mogę w to uwierzyć. Lucy, musimy iść, chodź, idziemy. Zobaczymy, czy uda nam się coś znaleźć tutaj w tym świecie. Chodź, musimy to sprawdzić. Chodź, moja droga. Zobacz, że tutaj jest naprawdę coś niesamowitego. Zobaczcie, ile tutaj w ogóle jakichś drzew bedrockowych. Wow, naprawdę nie mogę w to uwierzyć. Moi drodzy, zobaczcie, że ten świat jest naprawdę niezły. A wy w tym momencie, jeśli zostawicie łapencję w górę i napiszecie bedrock, no to słuchajcie, do, przypnę wam serduszko, więc pamiętajcie, żeby strzelić tutaj łapencję i pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. No i słuchajcie, jeszcze jedna do was prośba, do, mam do was prośbę, jeśli byście chcieli, to możecie kupić sobie eleganckie koszulki Matrunera, Kicka oraz Lucy, więc wbijajcie, link w opisie matruner kropka titis kropka com, a my, moi drodzy, będziemy już tutaj e, szli do wioski, bo zobaczcie, że mamy jakąś tutaj wioskę, Lucy, zobacz, e, jest naprawdę elegancko. Wow, jakaś ogromna wieża. Czy może tam byśmy sobie po prostu poszli? Zobaczymy, czy, czy da radę tam jakoś wejść na górę? Nie, no nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, ale...
Hej!
Wow!
Kim, kim ty jesteś?
Wow!
Ty stąd!
Halo?
Co ty tutaj robisz? To jest, to jest moja wioska, ja tu ją strzegę, odejdź stąd!
Dzień dobry. Yy, ale jak to pana z wioska? Przecież tutaj nikogo nie ma, no jacyś poszczególne, poszczególni wieśniacy, ale nic więcej poza tym.
Ale nie widzi pan, że strzegę tej wioski? Musi pan stąd odejść, bo tu, tu jest niebezpiecznie.
A faktycznie jesteś golemem, ty, to jesteś golemem, patrz Lucy, to jest golem. On chroni wioskę, wioskę.
Co ty chcesz od nas?
No ale co u was jakieś takie pustki, jakoś ludzie tacy smutni, widzę, że tutaj nawet plony jakoś nie chcą wam rosnąć. Oj, przepraszam.
Właściwie nie powinienem ci tego mówić, ale w naszym świecie tutaj nie ma wody, po prostu.
No dobra, ale to...
Kurde, szczerze mówiąc, ciężko cię prosić o pomoc.
Ale... Ale faktycznie jest tutaj tak gorąco, słuchajcie. No nie wiem, bo tutaj jest naprawdę ciepło, już zaczyna być lato. No ale moi drodzy widzowie, u was też jest tak ciepło jak właśnie w tym bedrockowym świecie. Zobaczcie, nawet woda wyparowała. No nieźle. Go, go, to jaki z ciebie golem, że tak nie pilnowałeś swojej wioski?
No właśnie ja tutaj muszę cały czas być i pilnować, bo, bo naprawdę tutaj się, jest bardzo dużo różnych, naprawdę dziwnych rzeczy i, i, i nie ma kto praktycznie iść po tą wodę. Może ty byś nam pomógł.
Lucy, czy pójdziemy po, pomóc wodę ogarnąć tutaj do tej wioski? Słuchaj, tak? No dobra, ej, no to jak mam do ciebie się zwracać? Golemie, czy jak? Czy żelazny?
Właściwie z tym żelaznym golemem to właściwie może żelazny będzie chyba spoko.
Dobra, no to żelazny będę do ciebie mówił. No to słuchaj, ale masz jakieś, nie wiem, pomysły, gdzie mogłaby być ta woda? Gdzieś to ogarnąć? Może masz jakiś domek tutaj, może weźmiemy sobie na, na przygodę jakieś rzeczy potrzebne, co?
Tak, tak, wiesz co, to chodźmy do mojego domku, już cię do niego zaprowadzę.
No, dobra.
Mam nadzieję, że ty mnie nie oszukujesz w ogóle, że ty naprawdę chcesz mi pomóc.
O.
No. O Jezu, co to za zgromadzenie?
Napra- naprawdę chcesz mi pomóc? Nie chcesz mnie oszukać.
No, no co ty, nie ma takiej opcji. Zobacz, że tutaj ludzie się nawet zebrali nas pożegnać, żebyśmy poszli na ciężką misję, żeby ogarnąć wodę. No to cho- no chodź, wejdziemy do twojego domku. Czekaj, to jest, co to jest? To jest twój domek? Nie.
Nie, nie, no, przepraszam, wszedłem, bo człowiek mnie poprosił. Ej, musimy iść do mojego domku.
No, tu, tu jest twój domek?
Chodź, chodź, chodź. Chodź ze mną. Tak, to jest mój domek, chodź do niego.
Dobra, dobra, to wchodzimy. O, widzę, że nawet masz otwarte drzwi, więc dobrze się zgadza, zgadza, że możemy... Co ty tutaj masz? Ty.
Przygotowałem, właściwie, ja, ja się szykuję na tą wyprawę od długiego czasu, nigdy nie miałem na to czasu. No i to są rzeczy, które udało mi się przygotować po prostu.
Aha, no dobra, yy, dobra, więc yy, no to co, musimy chyba iść, yy, nie wiem, może pójdziemy... Jaki masz tutaj pomysł, gdzie moglibyśmy szukać, zacząć nasze przygody? Gdzie moglibyśmy, gdzie moglibyśmy być, iść po prostu na sam początek?
Powiem ci tak.
Może, nie wiem, może...
Od jakiegoś czasu właściwie tutaj stoi nad nami taka wieża, tutaj obok.
No? Wow, jaka ogromna, właśnie ją widziałem z daleka, widziałem ją z daleka i myślałem, że może tam byśmy się po prostu przeszli, nie?
I ona... Tak, wszyscy się boją tam wejść, więc jeśli chciałbyś nam pomóc, tam faktycznie coś, co, co, może tam coś jest, może tam jest woda, nie wiem.
Dobra, to byśmy tam po prostu poszli, ale czekaj, ja muszę sprawdzić. Patrz, nawet w studni nie ma wody, w ogóle wysło wam wszystko.
Nigdzie nie ma.
Jezu, dobra, to pójdziemy do tej, chodź, idziemy do tej, tej, ee, do tej wieży, może tam będą jakieś wskazówki, gdzie, czego szukać. Ty, ale co tu jest? Ty, coś nie mogę tu przejść, wow. Tu, co to za drzwi?
<gasps> O nie!
Jezu, ale zobacz, to normalnie...
Wiedziałem, że to jest niebezpieczna wieża. Nie! Co to jest?
Patrz, ty, normalnie jakbym nie, nie odskoczył, to normalnie by mnie zmiażdżyły te drzwi.
O nie.
Ale nieźle, dobra. Trzeba będzie jakoś tutaj przejść, czekaj, jakby to wykombinować. Lucy, weź tutaj. Wow, uwaga, otworzyły się.
O, o otworzyło się!
Czekaj, czekaj, ja przejdę szybko. Okej. Wow, wow, ty, patrz, one, one się zamykają.
O, o, no nie! Ej!
Czekaj, czekaj. O, Lucy już głowę tu wepchała, dobra, dobra, wchodźcie.
O, dawaj szybko, szybko, szybko!
Szybko, dobra, i co?
Dobra. Okej, okej.
Dobra.
Okay. Zamknęły się.
Wow.
Nie wyjdziemy stąd teraz chyba.
Ty, ale to normalnie jakby, jakby się tak klikało to wygląda, jak, jak one się same zamykają.
<laughs> O nie.
No dobra, chodźcie, wyjdziemy, zobaczymy, co my tam mamy. Widzę, że tutaj jest jakieś wejście, więc warto by było zobaczyć, co tam jest na górze. Wow! Naprawdę tutaj dosyć wysoko jest. Ty, ale tu nie ma przejścia. Jak my mamy tu przejść?
Ja, ja, się, ja się boję. Ja tam nie chcę iść.
Ty, ja, żelazne, spokojnie, ogarniemy tą wodę, nie, nie bój się. Czekaj, jakby tu wejść? Ty, ale tu chyba te windy będą potrzebne w tym momencie, patrz. Tutaj i spacja.
O!
Wow, jestem w, w górze, zobacz. Można dalej przejść, patrz, żelazny.
Kurde.
Dawaj.
O, o ja, super, super, dobra, dobra, dobra.
Lucy, dawaj, zejdź tutaj. O, dobra.
Oj, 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 jestem tutaj, dobra, dobra, teraz tutaj. Jejku, jak dobrze, że je przygotowałem. Kurde, no.
No, normalnie wyczułeś.
no.
Lucy, musisz iść dalej, bo nie mogę przeskoczyć. Albo dobra, dałem radę. Ty, czekaj, jakiś tutaj wózek jest, co z nim? O, czekaj, odjeżdża! Odjeżdża, Lucy, nie! Bo na, na dół pojedzie.
Co, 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 co?
Lucy, czekaj, ja go rozwalę i go złapiesz. O, łap! Dobra, Lucy złapała, weź mi daj, Lucy.
O, dobra. Jest. Okej, mamy wagonik. Zobac- zobaczymy, czy coś będzie nam potrzebny. W sumie nie wiem, dlaczego on tutaj stoi, bo tu żadnych torów nie ma. Czekaj, tu nie ma żadnego przejścia. Nie ma żadnego przejścia, musimy...
Mówiłem ci, że ta wieża jest straszna. Mówiłem, że coś jest nie tak.
No coś jest nie tak z nią, ewidentnie coś jest nie tak.
Ach.
Czekaj, ale tam można przeskoczyć. O, tutaj jest przejście.
Okej. Okay.
Czekaj, czekaj. O, i tutaj możemy postawić chyba ten, yy, tą, tą windę. O tak, tutaj, dobra, tu, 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 tu. Czekaj, żelazny. O, okej, dobra, dobra, dobra. Możesz iść teraz ty pi- pierwszy.
Dobra, nie się boję, ale dobra, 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 dobra.
Okej. Okay.
O, ej, dobra, jestem, jestem, jest, jest bezpiecznie.
Wow. Okej. To ja wskakuję. Jestem, patrz.
Dobra.
O, ty, ale co dalej? To chyba tam dalej trzeba wskoczyć. O, jestem. Ko Lucy, dawaj, żebyś tutaj...
Utk- utknąłem!
Żebyś tutaj nie zbytnio...
No nie, mówiłem, że coś, dobra, idę tędy, idę tędy, pójdę z czasną windą, dobra.
Dawaj jeszcze raz, no.
I tutaj, tak?
Okej. Tak, i teraz tutaj, gdzie Lucy jest.
Okej, dobra, dobra, jestem.
Okej. Ty, ale tutaj nie ma przejścia. Tu już jesteśmy na samym końcu, a nie ma przejścia. Jakby tutaj przejść? Ej, Lucy, masz jakiś pomysł? Czekaj, zastanówmy się. Ja mam tylko wagonik. No ale coś jeszcze potrzebne jest, żeby tutaj przejść. Może tory?
A, a tam do góry nie ma, do góry nie ma żadnych torów? Tutaj, tutaj nad tobą?
No nie ma żadnych torów. Ty patrz, tam na dole są żelazny, weź się przejdź, weźmiesz te tory.
Jak my ich ominąć, co?
To zobacz, że jej nie, nie widzieliśmy ich.
Dobra, dobra.
Ale nieźle, dobra.
Dobra, dobra, chodź.
To musisz wziąć te tory.
Ja mam iść pierwszy?
Okej.
Czemu? Dobra, dobra, daję. A!
To czekaj, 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 dobra, to ja wezmę te tory, nie wiem czemu nie wziąłeś.
Do, dobra, to dawaj, dawaj, dawaj. A miałem je wziąć, dobra, myślałem, że...
O, dobra, no.
Okej, nie, bo ja tu myślałem, dobra, dobra.
Nie, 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 dobra, myślałem, po prostu chciałem, żebyś wziął je, ale dobra, to tutaj przejdziemy sobie na spokojnie. Okej, wagonik, pach. I teraz skoczyć tylko do niego. O, jestem! Dobra, proszę bardzo, możecie tutaj przyskakiwać teraz do wagonika.
Jak na to wpadłeś?
O, nie mam zielonego pojęcia.
O nie! Dobra, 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 jestem.
Dobra, Lucy, teraz ty, tylko ty i my tutaj musimy jeszcze przejść. Jesteśmy na samej górze, zobacz, żelazny. Wow, Lucy, zobacz jak tu... <gasps> Ale co za świat, wszystko zbyt... A co tam jest?
Co, co? <gasps> To, to jest, to jest...
Jakaś świątynia?
Właściwie to jest coś, czego się boimy najbardziej.
Nie lubicie tam wchodzić? A co tam jest takiego?
Nigdy tam nie byliśmy, po prostu każdej nocy widzimy tam takie łuny światła, takie po prostu czerwone światło stamtąd wychodzą. Nie mam pojęcia, co to jest i ja nie wiem, czy ja tam chcę iść.
No dobra. Ej, no to spokojnie, czekaj, musimy coś wykombinować. Może, może... O, zobacz, że tu są jakieś skrzynie. Zrób kontroler, kontroler i plecak żurawia. Wow, co to jest? Dobra, weźmiemy tę książkę.
Okej.
A tu jest jakaś karta. Co to za karta? Ty?
Ej, ale nie ma wody! Obiecałeś mi, że tutaj będzie woda!
No wody nie ma! No ale to spokojnie, coś musimy wykombinować. Czekaj, tutaj jest na karcie napisane... Yy, Że to karta pasuje do pułapki w świątyni. A gdzie jest ta świątynia? To jest to?
Czy to chodzi o to? Nie, nie, nie proszę, naprawdę ja tam nie chcę iść, zostaw mnie!
Żelazny, spokojnie, spokojnie, na pewno tam pójdziemy. Musimy przecież ogarnąć tą wodę, bez wody wy umrzecie, no.
No nie chcę tam iść.
Chodźcie, zejdziemy szybko, idziemy normalnie do tej świątyni.
Ale obiecujesz mi, że tam będzie woda?
Obiecuję, że tam będzie woda. Znaczy, obiecać ci nie mogę obiecać, ale, ale musimy to sprawdzić. Przecież co nam zostało? Przecież zostali, możemy umrzeć przez to, że nie ma wody w waszym świecie. A tym bardziej, że nie wiem, kiedy my wyjdziemy z tego świata. No to trzeba by było to ogarnąć, nie? Wiadomo.
Masz rację, no, kurde, no.
O, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Jesteśmy już na samym dole, więc lecimy do tej świątyni. Dobra, panie lekarzu, czy to jest pan lekarz? Bibliotekarz. O, dobra, panie biblo- bibliotekarzu, proszę zanotować, że Matruner, Żelazny i Lucy w bohaterskim czynie udali się do świątyni, gdzie czekało na nich y, ogromne niebezpieczeństwo. To, to, to proszę zapisać w książce, a my będziemy szli już do, do tej książ- do tej świątyni.
Mam nadzieję, że oni sobie beze mnie poradzą w ogóle, bo ja, ja tu ich zawsze broniłem.
No ale dobra, jest dzień, przecież zombiaki się nie, nie respią, więc spokojnie.
Mam nadzieję.
Dobra, chodźcie, bo tutaj jest naprawdę niebezpiecznie.
Dobra, dobra.
Myśl, zaczyna być niebezpiecznie. Zobaczcie w ogóle, jakie tutaj ogromne drzewa są w ogóle. Jakie duże, ty, to w moim świecie takich drzew nie ma.
To jest, to jest, to jest, to jest nasz świat.
Wiesz?
No, ja właściwie nigdy nie przekroczyłem granicy tych drzew tutaj i zaczynam się naprawdę już...
Wow, kto to? Patrzcie, bije mnie! Szybko pomocy!
Co robi?
Lucy, atakuj go!
Mówiłem ci, że tu jest niebezpiecznie, a ty i tak chciałeś tutaj iść.
Lucy, Lucy, atakuj! Atakuj go! Patrz, on na mnie leci!
Szybko!
Wow, ale on mocny damage ma.
Mówiłem ci, że tu jest niebezpiecznie!
Ale on ma mocny damage. Dobra, Lucy go ugryzła, więc nice. Dobra, chodź, żelazny, idziemy. Zobacz, że tutaj jest naprawdę sporo do zrobienia. Yy.
Jak tam coś jeszcze będzie, to, to naprawdę będę żałował, że z tobą tutaj poszedłem, no.
Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Co to jest? To jakaś pułapka.
Nie.
Ty, ale tu są jakieś skrzyneczki.
To jest, to jest jakiś labirynt, czy... Nie, nie, nie.
Ty, znalazłem złoto. W waszym świecie jest złoto?
Nawet nie miałem pojęcia, szczerze mówiąc. Wiem, że, wiem, że niektórzy handlowali u nas, ale... Ale wiedziałem, że to nie było. Tak... Co?
No dobra, chodź, pójdziemy, patrz, tu jest więcej tych skrzynek. Czekaj, ja bym po prostu przeskoczył tutaj, tylko nie wiem, czy to są kolce, czy co to jest. Czekaj, może tu wejdę, ale proszę was, nie pchajcie mnie, bo to ja nie wiem, ja się trochę boję. Jakaś wiązkę, wiązkę jakąś znalazłem, co to jest?
Co?
Ty, co to jest? Czekaj, a może w tej... Tam było coś, że jakiś... E, żurawia jakiegoś trzeba ogarnąć. Czekaj, gdzie to jest żuraw? E, Okej, zbiornik ścieżka nie. Bagaż to też nie. O, jest, patrz, kontroler żurawia.
Co?
Cztery żelaza potrzebujemy, dwa, dwie, dwa złota, dwa redstone'y i jeden ja, jasnopył.
Dobra.
Ty, no to musi...
Że to będzie gdzieś tutaj poukrywane w skrzynkach?
No musimy chyba się to przekonamy, jedynko, tylko jedna jest opcja, żeby to właśnie zrobić, więc trzeba jakoś to przeskakiwać, tylko no spokojnie, bo tu jest naprawdę ostre te kolce są.
Dobra.
Jezu.
O, ty, patrz, mam magnes jeszcze jakiś. Co to daje?
I zobaczę tutaj szybko. Ej, dobra, mam redstone'a i mam linię.
O. Dobra.
Dobra, dobra. O, o nie, o nie, o nie, o nie, jedno serduszko.
Okej. Dawaj, na skrzynkę, na skrzynkę. Na skrzynkę.
Dobra, jestem tutaj, jest bezpiecznie, jest bezpiecznie, dobra.
Okej. Dobra, ja wejdę tylko tutaj. O, okej. Wow, ale te kolce biją mocno. Ała! Naprawdę jest tutaj bardzo niebezpiecznie. Czekajcie, jeszcze tutaj jakaś skrzynka została. Żelazo i skóra.
A, a te drzwi, co, co one tutaj robią?
No nie wiem, słuchaj, może to ta karta pasuje do tych drzwi. <gasps> Ty, może to ta karta, bo tu było napisane, że...
Ej, tak! Zobacz, zobacz, zobacz.
Czekaj, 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 ja wezmę tą kartę. O, proszę się odsunąć. Okej. Patrz. Wow! Tworzyły się, przechodzimy.
Dobra, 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 dobra. To ja ci już dam tylko...
Przechodzimy.
Ej.
O, właśnie.
O, oddaj nam kartę. O, o, dziękuję, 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 dobra, dobra.
Właśnie, proszę wchodzić. Proszę wchodzić szybko. Okej. Przejdźcie tam do tych drabinek, a ja tutaj muszę ogarnąć ten... Yy, te, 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 ten. Ten itemasy, nie?
To ja ci podam szybko tego redstone'a, co mam. Uważaj, uważaj.
O, czekaj.
E, tu masz redstone'a i tu masz tą linię.
Dobra. Okej. Dobra, to wszystko jest.
Okej, dobra, dobra.
Czekaj, jak to było? Cztery żelaza, okej. Dwa złota. Tutaj. Jeden... Ej, glowstone!
Co?
Glowstone nam potrzebny. Czy my wszystko wzięliśmy?
Glowstone? A może tutaj ta, ta skrzynka? Czekaj, czekaj, tutaj może przejdę.
Czekaj.
Tu górą? Nie, tutaj nic nie ma.
A tam? Tam po prawej stronie? Czekaj.
Ej, może nie. Mo...
My tam akurat chyba nie wzięliśmy nic.
Dobra, dobra, dobra.
Okej, dobra, czekaj. O! Normalnie tutaj boli. Wszystko mnie boli już od tych kolców. Czekaj, jakby to zrobić. Czekaj, muszę to sprawdzić. O, Lucy! Masz glowstone'a? Dobra, Lucy, weź te, daj tego glowstone'a. Jak nie masz? Tam poszukaj, na pewno masz. Jednego glowstone'a nam brakuje. A nie, ja mam glowstone'a! O Boże, przepraszam za tą akcję. Normalnie mam glowstone'a w ekwipunku.
No nie, no.
Dobra, nieważne.
My się tu prawie, my prawie umieramy, żeby szukać tego glowstone'a, ty go masz, no.
Nieważne, nieważne.
Nie, nie.
Przepraszam, przepraszam, dobra. Yy, to ja biorę tak, te żelazo. Okej, tutaj dwa redstone'y. Jest, mam kontroler żurawia. To już jest jedna rzecz. Dobra.
Ale po co nam kontroler żurawia?
Nie wiem, właśnie nie mam zielonego pojęcia. I jeszcze jedną rzecz musimy zrobić. Yy, czekaj, plecak żurawia. Magnes na górze, silnik żurawia. Okej. Yy, magnes, silnik żurawia. Dobra, mamy do zrobienia tak. Yy, mamy tutaj silnik, magnes, dwie wiązki, linia i skóra. Dobra, to ja zaczynam to robić. Uwaga, uwaga. Tak, linia była chyba w taki sposób. Czekaj, magnes, y, skóra była tutaj, y, silnik żurawia miał być tu, wiązka miała być tu i tutaj miało być coś takiego. Dobra, plecak żurawia jest zrobiony, uwaga. Jest, git, ale mamy superancką rzecz tutaj. Dobra, Lucy, chodź, przejdziesz sobie do nas i czekaj, czekaj.
Chodź tu do góry, chodź, chodź.
Co my mamy z tym żurawiem zrobić? Czekaj, ja go wrzucę, no. Wow!
Ole, epickie.
Co to jest?
Ty.
Ty, magikiem czym?
Co?
Mówili, że nas chcesz pomóc. Co to jest za magia?
Nie mam zielonego pojęcia, czekaj.
Co to jest?
Okej. Co jest grane? Ty, to można coś brać to, czy nie? Stąd? Nie wiem. Dobra.
Okej. Tu są jakieś drzwi.
Wow.
Czy tu mamy coś po drugiej stronie?
Co to jest za...
Nie.
Czekaj, to są jakieś drzwi, ale trzeba wejść.
Okej, okej.
Bedrockowiec jakiś kolejny leci.
No nie, kolejny!
Bigo, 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 bigo. Tutaj, zrzucaj go.
Zrzućmy go nam na dół, zrzućmy go na dół!
Zrzucaj go, Lucy. Dobrze, czekaj.
O, dobra, dobra, po nim jest.
Zginie?
Już, o, już po nim, dobra.
Zginął. Dobra, to czekaj, tu jest w ogóle jakiś dźwig, tym dźwigiem może... Czekaj. Tu mamy jakieś w ogóle przejście? Nie wiem. Czekaj, jak to się bierze? Słuchaj. Jak to się bierze, żeby tutaj, nie wiem, ten dźwig e, uruchomić? Czekaj.
Co, co tu robi żelazo? Co tu robią moi bracia w ogóle?
No żelazo? To twoi bracia?
No, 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 co oni tutaj robią?
Okej, to musimy to jakoś przetransportować, te żelazo. Więc zobaczcie, czekaj, czy da mi... Wow, patrz, patrz!
Co to jest za magia, co?
Normalnie można przetransportować to. Ty, ale jajca.
Co ty robisz? Dobra, dobra, zostaw to tutaj na dole.
Normalnie, czekaj, ja zrobię tutaj od razu drogę, żebyśmy mogli sobie zejść, przejść później jakby co. Czekaj, jakby to zrobić?
Dobra, dobra.
O, tutaj postawię, patrz. Jak będziemy wracać, to będziemy mieli po prostu przejście. O, najsowo, najsowo, zobacz. Dobra, bierzemy kolejne.
Ty od razu zakładasz, że będziemy wracać? Ja się boję, że... że...
No będziemy musieli wracać później to jakoś, nie?
Ja się boję, że, że my stąd nigdy nie wrócimy.
Okej.
To jest... Ja nie...
O, patrz.
Nie.
Jo! Dobra, mamy spokojnie żelazny, damy radę, na wszystko ogarniemy. Czekaj, więcej tego żelaza będzie trzeba tutaj wziąć. O, jeszcze jedno. No dobra, dobra, to myślę, że tutaj już te żelazo wrzucę. Je, o, tutaj. O nie!
<gasps> Nie, nie!
Spadłem! O nie!
Wracaj, wracaj, wracaj tędy!
Nie, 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 czekaj, czekaj. Czekaj, jakoś trzeba tutaj się przetransportować. Może ja ogarnę to y, w jakiś inny sposób. Czekaj, potrzebuję tylko to jedno żelazo. Okej.
Gdzie ono jest? A to, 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 dobra.
O, tu. Dobra. O, dobra. Patrz, że tutaj się zepsuło. Wow, wow, zaraz zginę. Normalnie. Dobra.
Chodź tu, chodź tu. Tu jest skrzynka, no właśnie, tutaj.
O, jestem.
O, dobra.
Okej, możemy iść dalej. Czekaj, ten plecak wezmę, wyrzucę, bo mnie wkurza strasznie. No dobra, chodźcie, idziemy. Lucy, chodźcie, idziemy, idziemy.
To, to jest kolor wody.
Tylko, ty, kolor wody to jest, patrz, woda.
Patrz. To jest...
Normalnie woda się tutaj mieni.
To, to się da zabrać jakoś? To...
Nie chyba. Nie da rady.
Cze, czemu? Nawet nie wiesz, jak mi się pić chce.
Ty nawet, czekaj, może kont kontrolerem.
Ja...
Poczekaj, czekaj, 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 tym. O, o, dobra. Czekaj, spróbujemy. O, nie daje rady, ty, nic nie idzie. Nie da rady.
Czemu nie? No, obiecałeś mi.
Dobra, spokojnie, to już jest dobry znak. Ty, kontrol!
Uważaj, uważaj!
Jakiś be bedrockowiec kolejny. Lucy, gryź go, gryź go, dawaj, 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 co on tutaj robi, patrz.
Co tu robią?
Dobra, ale normalnie jajca.
Dobra, dobra, dobra.
Ale nieźle. Patrzcie, to musimy iść za wodą, chyba lawy nie potrzebujecie, tylko wodę, nie?
O Boże. Nie, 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 woda, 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 tam jest woda.
No to lecimy, chodźcie za wodą. Zobaczcie, że tutaj jest wody więcej, więcej, wow. O, o.
Jezu, bedrockowiec kolejny. Dobra, tylko Lu- Lucy, Lucy, bigo.
Co oni tutaj robią, no? Mówiłem, że tu jest niebezpiecznie, cały czas ci powtarzam, a ty mnie nadal tutaj ciągniesz.
Dobra, Lucy, bigo, Lucy. Dobra, spokojnie, na pewno coś znajdziemy. Musimy iść dalej. Patrzcie, co znalazłem, zobaczcie, co znalazłem.
Woda! Nie, tak, mamy to!
Wodę mamy. Żelazny, spokojnie.
Mamy to! Co, co ona robi?
O Jezu, wychodź, uciekaj.
Czemu ona mnie bije? Co tu się dzieje?
Czekaj, ona bije? Czekaj, ona bije?
Tak, uważaj!
Czekaj, ja spróbuję. O Jezu, naprawdę ona zadaje niezły damage. Lucy, proszę cię tylko ty, żebyś nie weszła. Dobra.
To nie jest ta woda, którą pamiętam.
Ej, to nie jest ta woda.
Przecież jak my ją kiedyś mieliśmy, to ona nie biła.
To jest jakaś zabrudzona woda i czekaj, musimy to poszukać, może dalej coś będzie. Chodź, Lucy, przejdziemy. Chodź, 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 chodź.
Mówisz, że tutaj?
Chodź, pójdziemy dalej, może coś będzie. Ty, jest więcej tej wody. Ciekawe, czy to jest ta, czy nie ta?
Ja tam nie wchodzę. Ja, nie!
O, to ta ona co bije, no.
Uważaj!
Dobra, chodźcie, przejdziemy.
Dobra, dobra.
Chodźcie, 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 musimy iść dalej. Yy, nie wiem, skąd w ogóle miałem tutaj dirta, ale okej. No dobra. O, tu jest bedrockowiec! Go trzeba zrzucić!
Dobra, dobra, weźmy go.
Do tego, do wody, do wody, do wody!
Do wody, do wody, dokładnie. A, do, do, na, nawet, nawet szybciej.
O, od razu zginął, zobacz.
To dobra.
Nawet zginął szybciej niż ten, niż było to planowane. Okej. Patrz, kolejny tam bedrockowiec. Ile tych bedrockowców? Ty, i tu jest jakiś bloczek lawy? Nie wiem.
Co to, co to jest? Dobra, bloczek lawy.
O kurczę, o masz ty gościu!
Kolejny bedrockowiec. No nie.
Dawaj tego bedrockowca, normalnie musimy go zabić.
Do tej wody, dobra, wpadł do wody, jest dobrze.
O, dobra, jest git.
O, dobra, dobra, dobra.
Ta woda zadaje im też obrażenia, więc na, na razie to jest git. Ty, ale tutaj jakiś... In... Co to jest w ogóle? O to. Ty.
Czemu na nas patrzy? To, to jest...
Panie... Panie... Nie wiem, jak go nazwać.
Ma- Marian. To jest Marian.
Panie Marianie, czy, czy mógłby pan nam pomóc ogarnąć wodę?
Czemu on tam patrzy? Na co on patrzy w ogóle? Na...
Ty, on na coś patrzy, zobacz, Marian na, ewidentnie na coś patrzy. Ty, on patrzy na...
Tam na końcu coś jest?
Co tam jest? Tu jest tylko bloczek lawy? Eee...
Czemu jest tutaj?
No dobra, to chyba... Ty, a jeśli bym go wziął i jakoś przetransportował, nie wiem, na przykład... Yy, okej. Spróbujmy tutaj wyżej to zrobić.
Co mnie wywaliło?
E, okej, spróbujmy to do góry.
<laughs>
Dobra, ja wezmę ten dźwig i myślę, że na pewno tutaj y, tą, chodzi o tą, tą żel... Boże, żelazo, nie, chodzi o lawę.
Lawę.
Więc patrz, ja biorę to.
Ale czemu ją niby? Kurde.
Czekaj, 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 czekaj. Nie wiem, no bo to jest tylko jedyny blok, który tutaj jest.
O, uważaj.
Czekaj, ja, ja po prostu przejdę to, y, ten parkour malutki. Okej. I weźmiemy tutaj, postawimy.
Dobra, dobra.
Ciekawe, czy coś to zrobi. Czekaj, czekaj, czekaj. Okej. O, ty, czekaj, on się zepsuł.
Okej. Co się stało?
Okej, to trzeba teraz postawić. O, i co?
Mam, mam wodę! Mam wodę, zobacz, zobacz!
Wodę masz? Skąd ona się wzięła? Patrz, tutaj jest.
Zobacz, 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 patrz!
Tylko nie wylewaj jej. Tylko nie wylewaj jej, bo, bo to jest lawa, może się...
No nie, nie będę jej wylewał. To jest... A jeśli to jest znowu ta toksyczna woda?
Ty, to musimy wyjść stąd i po prostu sp- sprawdzić, czy to jest to, nie?
Nie. Sprawdzić.
Dobra, chodźcie, pójdziemy, sprawdzimy, czy to jest ta woda właśnie, która y, umożliwi nam przeżycie, wam przeżycie w sobie.
Nie wierzę.
Ty, jest tu...
Nie żywię, od roku nie widzieliśmy wody.
Czekaj. O, bedrockowiec, patrz! Bedrockowiec tylko wskakuje do tej wody i ginie od razu.
Okej, okej, to, to tu jest bezpiecznie.
Ej, no to spoko, dobra, to lecimy, chodźcie, lecimy do tego, do... Um, na zewnątrz i sprawdzimy to na zewnątrz. Kolejny bedrockowiec!
Co z nim jest nie tak?
Dobra. No, skąd ich się tyle tutaj bierze?
O nie!
Dobra.
Lucy tutaj agresywnie, mocno dosyć daje, tutaj po prostu...
Przecież szliśmy tędy, ich tu nie było. No kurde, no, co się tutaj dzieje z nimi?
One po prostu może się tutaj jakoś spawnują, nie wiem. Dobra, jesteśmy już na zewnątrz.
Dobra, dobra, dobra.
Nie no, kolejny... Jezu. Już za dużo ich tutaj jest. Prawda, jest dużo, dużo, dużo.
Dobra, i te, to, to, to będzie teraz straszne.
Czekaj.
Dobra, dobra. Mm.
Dobra, zamykamy te drzwi, żeby już więcej nikogo nie kusiło, żeby tutaj wszedł. Uwaga, rozlewam wodę. O Jezu, wyjdź.
Tak? To jest prawdziwa?
Czekaj, tak.
Czekaj, czekaj, idę do ciebie.
Dobra.
Chcę to zobaczyć, chcę to zobaczyć, czekaj.
Dobra. Chodź.
Czekaj, mam, mam, muszę jakoś...
Chodź. Dawaj, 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 dawaj. Musisz wejść tutaj szybko.
Wchodzę, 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 czekaj, czekaj.
O nie, dobra.
Masz serduszka? Już biegnę, już biegnę, już biegnę.
Czekaj, a ja wezmę tutaj, otworzę.
Yy, właśnie, otwórz mnie tutaj.
Okej, dobra, rozlewam tu wody, zaraz zobaczymy, uwaga. Mam nadzieję, że ona będzie normalna, nie? O, o, jest!
<gasps> Tak! Tak, o nie!
No nie bije! A ciebie bije, bo, ale to kolce!
Tak!
Ale to kolce!
Wpadłem na kolce! Dobra, dobra.
Dobra, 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 dobra.
Już jestem w wiosce, już do ciebie wracam, spoko, spoko.
Słuchajcie. Okej. O nie, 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 nie! Wow! Dobra, ej, udało się ogarnąć tą wodę, więc słuchajcie.
To przynieś mi ją do wioski.
Dobra, przyniosę ci ją do wioski, a wy, moi drodzy, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli, jeśli tak, koniecznie zostawcie łapencję w górę. Pamiętajcie, żeby wbić do naszego sklepu, gdzie możecie kupić eleganckie koszulki Matrunera, Kicka oraz Lucy, więc wbijajcie, naprawdę warto. A my w tym czasie będziemy już w tym momencie kończyli. No i moi drodzy, e, pamiętajcie o zostawieniu łapencji, napisaniu komentarz e, w komentarzu Bedrock i napiszcie, czy wam się film podobał. I Lucy, patrzcie, kiwa do was główką. No ja też kiwam główką. Także do zobaczenia. Hejo!
Dzięki za pomoc!
Na razie, nie ma problemu.